Skąd ten atak na Unię Europejską? Dlatego, że po prostu Stany Zjednoczone nie wytrzymują konkurencji z gospodarką Unii Europejskiej. Mają gigantyczny deficyt handlowy. Mają gigantyczny deficyt handlowy. Dlatego pan Perez, dlatego pan, dlatego to są
Panie pośle, co pan opowiada?
Amerykańska gospodarka jest zdecydowanie bardziej innowacyjna niż europejska.
jest innowacyjna, ale jednocześnie jest innowacyjna, ale jednocześnie mają gigantyczny deficyt w, w, w handlu z Unią Europejską.
No to cła wprowadza po to Trump, żeby to
Dlatego, no, a,
Chyba że pan
ograniczyć.
a no właśnie, dlatego, no ale wytrzyma, niech pan wytrzyma, panie pośle.
weźmie usługi pod uwagę, to już wtedy nie ma deficytu.
Dlatego pan prezydent Trump wprowadzał i wprowadza cła na produkty europejskie i dlatego tak zależy mu na podziale Unii Europejskiej, ponieważ nie jest w stanie dzisiaj konkurować poza wielkimi koncernami tymi cyfrowymi, nie jest w stanie konkurować z Unią Europejską.
Ja to może wyjaśnię, panie pośle. Powód, dla którego Ameryka nałożyła cła na Unię Europejską, jest bardzo prosty.
Trump próbuje ratować swoją gospodarkę.
Nałożył, bo może. Bo Unia Europejska jest tak słaba gospodarczo i tak słaba militarnie i tak słaba politycznie, że kiedy Ameryka nakłada cła na Unię Europejską, to jedyne, co Ursula von der Leyen może zrobić, to pojechać do Donalda Trumpa i powiedzieć: tak, panie Donaldzie, oczywiście, panie Donaldzie, może wódeczki, panie Donaldzie. I to, że w amerykańskiej strategii bezpieczeństwa Unia Europejska jest krytykowana, jest zapowiedź postawienia na bilateralne relacje z poszczególnymi państwami i jeszcze Polska jest tam literalnie wymieniona jako jedno z tych państw, z którymi U S A chcą mieć bilateralne, wzmacniać bilateralną współpracę, to jest bardzo dobra wiadomość. To jest wiadomość, która, która po prostu powinna być postrzegana przez polskich polityków wszystkich obozów jako szansa, jako nadzieja i powinna natychmiast ruszyć pracę na tym, jak można to jak najlepiej wykorzystać dla polskiego interesu narodowego, a nie tak jak państwo wpadacie w panikę, że ktoś tu skrytykował Unię Europejską.
Panie pośle, a ostatnie, ostatnie pytanie. Yy, powiedział pan, panie pośle, ostatnie.